Dzień dobry, nazywam się Michał Krawczyk. W kolejnym odcinku Podatków w Pigułce z Krajową Izbą Podatkową odpowiemy sobie na pytanie, jak rozpocząć korzystanie z KSeF-u, czyli z Krajowego Systemu e-Faktur. Przypominam, że od lipca 2024 roku wystawianie faktur w KSeF-ie będzie obowiązkowe. Niemniej jednak wielu podatników rozpocznie swoją przygodę z KSeF-em wcześniej, żeby to rozwiązanie przetestować i do niego się oczywiście przygotować, żeby na ten lipiec 2024 roku być gotowym. No i teraz jak rozpocząć korzystanie z KSeF-u, jakie narzędzia autoryzacyjne są potrzebne do tego, żeby z KSeF-u zacząć korzystać. I tutaj narzędzia autoryzacyjne zależy od tego, jakiego rodzaju podatnikiem jesteśmy. Jeżeli jesteśmy osobą fizyczną będącą podatnikiem VAT, to żeby rozpocząć skorzystanie z KSeF-u, potrzebny jest albo profil zaufany, albo personalny podpis elektroniczny. Czyli na przykład ja, Michał Krawczyk, jako podatnik VAT czynny, żeby rozpocząć skorzystanie z KSeF-u, to moim niejako loginem, można powiedzieć, czyli tym atrybutem, po którym KSeF mnie rozpoznaje, jest mój NIP. I jeżeli ja, logując się do KSeF-u, podaję swój NIP, to żeby do tego KSeF-u się dostać, zalogować i rozpocząć korzystanie z niego, używam bądź profilu zaufanego, co nie wymaga żadnego nakładu, żadnych kosztów, prawda, bo profil zaufany jest bezpłatny, bądź ewentualnie, jeżeli posiadam podpis elektroniczny, mój osobisty, to tym podpisem elektronicznym potwierdzam logowanie do KSeF-u. Więc mam dwie drogi jako osoba fizyczna. Loguję się albo profilem zaufanym w połączeniu z moim NIP-em, albo w połączeniu z moim NIP-em właśnie podpisem elektronicznym. Natomiast inaczej jest w przypadku tych podatników VAT, którzy nie są osobami fizycznymi, jak na przykład spółki SA, ZOO, komandytowe, jednostki samorządu terytorialnego, czy jakiekolwiek inne jednostki organizacyjne, które nie są osobami fizycznymi. No i ci, żeby zalogować się do KSeF-u, to oczywiście znowu tym podstawowym atrybutem, po którym KSeF rozpoznaje podatnika, jest NIP. No i tu taka jednostka nie będąca osobą fizyczną, żeby dostać się do KSeF-u, no musi zakupić pieczęć elektroniczną. Pieczęć elektroniczna, można powiedzieć, że jest to odpowiednik podpisu elektronicznego, gdzie osoba fizyczna ma przypisany podpis elektroniczny personalny, jednostka organizacyjna nie będąca osobą fizyczną może mieć pieczęć elektroniczną, która też jest do niej przypisana. Więc tutaj no niestety jest to inwestycja już wymagająca nakładów, czyli podatnik nie będący osobą fizyczną, żeby rozpocząć korzystanie z KSeF-u, no pierwsza możliwość, jaką ma do rozważenia, to zakup pieczęci elektronicznej. Jeżeli tenże podatnik nie chce tej pieczęci zakupić, czyli woli skorzystać z innego rozwiązania, to ma drugą opcję, czyli może, korzystając z formularza ZAW-FA, wyznaczyć tak zwanego potocznie administratora, czyli wskazać osobę, która w imieniu tego podatnika będzie logować się do KSeF-u i autoryzować różne operacje. No i tu na formularzu ZAW-FA możemy wskazać jedną osobę fizyczną z imienia i nazwiska konkretną, czyli nie możemy wskazać innego podmiotu. Musi to być osoba fizyczna. Nieważne, jaką osoba ta pełni rolę w firmie, czy jest w zarządzie, czy nie jest w zarządzie, czy jest głównym księgowym, czy główną księgową, więc tutaj nie ma znaczenia, jaką rolę ta osoba pełni. No ma być to jakaś osoba wskazana na formularzu ZAW-FA. I jedną taką osobę wskazujemy jako podmiot nie będący osobą fizyczną i wówczas ta osoba w imieniu podatnika już będzie logować się do KSeF-u, czyli używając atrybutu NIP-u, na przykład spółki z o.o., ten, że administrator wskazany na formularzu ZAW-FA swoim podpisem już osobistym, elektronicznym bądź profilem zaufanym w imieniu spółki zaloguje się do KSeF-u. Tam może dokonywać oczywiście różnych operacji, czy to tworzyć tokeny, czy wyznaczać inne osoby do różnych czynności, czy autoryzować wysyłkę faktur, czy odbiór faktur z KSeF-u. Więc podsumowując, mamy tutaj różne drogi w zależności od tego, czy jesteśmy osobą fizyczną, czy podmiotem nie będącym osobą fizyczną, więc zapraszam do korzystania z KSeF-u w związku z chęcią przygotowania się do obowiązku od lipca 2024, a jakie narzędzia autoryzacyjne potrzebne są do tego logowania, to właśnie zależy od tego, jakiego rodzaju podatnikiem jesteśmy. Dziękuję za ten odcinek Podatków w Pigułce z Krajową Izbą Podatkową. Zapraszam na kolejny.